Śnieg padał gęsto na bruk starego Krakowa, tworząc białe kożuchy na dachach kamienicznych domów. Szejk Ahmed Al-Mansuri siedział w ekskluzywnej restauracji Pod Baranami, jej złociste światła odbijały się w jego ciemnych oczach, podczas gdy za oknem przechodnie śpieszyli się przed nadchodzącą zamiecia. Nagle drzwi restauracji otworzyły się z trzaskiem, wpuszczając lodowaty wiatr i małą postać, dziewczynkę w podartym płaszczu, która drżała jak liść. „Mogę zjeść z tobą, tato?” zapytała po arabsku, patrząc prosto na szejka. Ahmed zamarł. Łyżka z żurek zawisnęła w powietrzu. Kelnerzy ruszyli w jej kierunku, ale podniosła rękę, zatrzymując ich. Dziewczynka miała może osiem lat. Jej małe dłonie były czerwone od mrozu, a w oczach płonął dziwny, znajomy błysk. „Skąd znasz ten język?” Zapytał szeptem po arabsku, czując, jak serce bije mu coraz szybciej. „Bo pamiętam, tato. Pamiętam wszystko.” Restauracja zamarła w ciszy. Tylko trzaskanie drewna w kominku wypełniało przestrzeń, a szejk Ahmed wiedział, że jego starannie zbudowane życie właśnie się zawaliło. Tydzień wcześniej szejk Ahmed Al-Mansuri przyjechał do Krakowa na międzynarodową konferencję energetyczną, reprezentując swoje emirackie konsorcjum naftowe. Jego czarny Mercedes klasy S przemykał przez wąskie uliczki Starego Miasta, mijając tłumy turystów podziwiających gotyckie kościoły i renesansowe kamieniczki. Ahmed patrzył przez przyciemnioną szybę na to wszystko z mieszaniną fascynacji i melancholii. Kraków przypominał mu o czasach, gdy jako młody inżynier studiował w Europie, zanim odziedziczył fortunę rodzinną i stał się jednym z najbogatszych ludzi na Bliskim Wschodzie. Hotel Pod Różą przywitał go z należytym przepychem. Lobby tonęło w złocistych ornamentach i kryształowych żyrandolach, a personel poruszał się z cichą elegancją charakterystyczną dla najdroższych hoteli Europy. Ahmed zameldował się w apartamencie prezydenckim na trzecim piętrze, skąd rozciągał się widok na rynek główny z jego średniowieczną sukiennicą i wysoką wieżą kościoła mariackiego. Pierwszego wieczoru postanowił przejść się po mieście. Ubrany w elegancki granatowy płaszcz od Hugo Boss i lśniące skórzane buty wyglądał jak uosobienie sukcesu i władzy. Spacerując po brukowanych uliczkach, obserwował życie nocnego Krakowa. Pary idące na romantyczne kolacje, grupy przyjaciół zmierzające do pubów, młodych artystów grających na rogach ulic. Wszystko to sprawiało, że czuł się dziwnie samotny pomimo otaczającego go przepychu. Był środek grudnia, a miasto przygotowywało się do świąt Bożego Narodzenia. Jarmark bożonarodzeniowy na rynku głównym skrzył się tysiącami lampek, a w powietrzu unosił się zapach grzanego wina, pieczonej kiełbasy i świeżych obwarzanków. Ahmed zatrzymał się przy straganie z tradycyjnymi polskimi ozdobami. Starszy mężczyzna z siwą brodą, prawdopodobnie właściciel straganu, z uśmiechem pokazywał mu ręcznie rzeźbione figurki. „Piękne, prawda?” Powiedział po angielsku z wyraźnym polskim akcentem.
Moja żona robi je sama. Każda jest inna, każda ma swoją historię. Ahmed wziął do ręki małego drewnianego aniołka. Figurka była ciepła od dotyku, gładko wypolerowana, a jej twarz miała delikatny, niemal dziecięcy wyraz. Przez moment poczuł dziwne poruszenie, jakby ta prosta zabawka przypominała mu o czymś ważnym, ale nie potrafił określić o czym. Ile to kosztuje? Zapytał. Dla pana dwadzieścia złotych, ale jeśli to prezent dla kogoś wyjątkowego, to nie wezmę pieniędzy. Dobry czyn w święta przynosi szczęście. Ahmed był zaskoczony taką szczodrością. W jego świecie wszystko miało swoją cenę, a bezinteresowne gesty były rzadkością. Wyjął z portfela banknot pięćdziesiąt złotych i położył na straganowym stoliku. Zatrzymaj resztę. I dziękuję. Starszy mężczyzna pokłonił się z wdzięcznością, a jego oczy błyszczały w świetle lampek choinkowych. Ahmed schował figurkę do kieszeni płaszcza i ruszył dalej, czując dziwną lekkość w sercu. Następnego dnia rozpoczęła się konferencja energetyczna w Centrum Kongresowym I C E. Ahmed był jednym z głównych prelegentów, miał przedstawić plan rozwoju odnawialnych źródeł energii w krajach Zatoki Perskiej. Jego prezentacja cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Sala była wypełniona po brzegi ekspertami z całego świata, dziennikarzami i politykami. Przyszłość energetyki nie leży już tylko w ropie naftowej, mówił Ahmed do mikrofonu. Jego głos niosł się pewnie przez salę. Moje konsorcjum zainwestowało już ponad miliard dolarów w farmy solarne i wiatrowe. To nie tylko biznes, to nasza odpowiedzialność wobec przyszłych pokoleń. Po prezentacji podszedł do niego młody dziennikarz z polskiej telewizji, Adam Kowalski, typowo polski blondyn z niebieskimi oczami i szerokim uśmiechem. Szejku Al-Mansuri, czy mógłby pan powiedzieć coś więcej o swoim osobistym zaangażowaniu w te projekty? Co pana motywuje do takich inwestycji? Ahmed zawahał się przez moment. Zwykle udzielał standardowych, dyplomatycznych odpowiedzi, ale coś w szczerości pytania młodego dziennikarza sprawiło, że postanowił być bardziej otwarty. Wie pan, panie Kowalski, kiedy człowiek ma dzieci, zaczyna myśleć inaczej o świecie, który im zostawi. Chce pan wiedzieć, co mnie motywuje? Motywuje mnie myśl o tym, żeby moja córka mogła oddychać czystym powietrzem i żyć w bezpiecznym świecie. Dziennikarz wydawał się zaskoczony tak osobistą odpowiedzią. Czy pana córka jest tutaj z panem w Polsce? Ahmed poczuł, jak coś ściska mu się w gardle. Nie, moja córka zmarła trzy lata temu. Miała zaledwie pięć lat. Sala wokół nich wydawała się nagle cichsza. Adam Kowalski opuścił mikrofon, a w jego oczach Ahmed dostrzegł prawdziwe współczucie. Przykro mi. Naprawdę mi przykro.
Dziękuję. Dlatego właśnie robię to, co robię. Każdy projekt, każda inwestycja to hołd dla jej pamięci. Po wywiadzie Ahmed poczuł potrzebę zostania sam. Opuścił centrum kongresowe i poszedł pieszo przez miasto, nie zwracając uwagi na mroźny wiatr, który przeszywał jego elegancki płaszcz. Śnieg zaczynał padać coraz intensywniej, a ulice Krakowa pokrywały się białym kobiercem. Znalazł się w dzielnicy Kazimierz, dawnej żydowskiej części miasta. Stare synagogi i kamienice przypominały o bogatej historii tego miejsca, ale także o tragediach, które się tutaj rozegrały. Ahmed chodził między pustymi uliczkami, słuchając, jak jego kroki odbijają się echem od mokrych murów. Zatrzymał się przed małą kawiarnią Pod Aniołem, z której wydobywał się ciepły, pomarańczowy blask. Przez okno widział kilka osób siedzących przy stolikach, popijających herbatę i rozmawiających cicho. Wszedł do środka, od razu otulając go ciepło i aromat świeżo mielonej kawy. Za ladą stała kobieta w średnim wieku, z siwiejącymi włosami, uplecionymi w warkocz. Miała łagodną twarz i ciepłe, brązowe oczy. Gdy zobaczyła Ahmeda, uśmiechnęła się przyjaźnie. Dzień dobry, co dla pana? Herbatę proszę, jakąkolwiek. Mam świetną herbatę z cynamonem i goździkami, idealną na taką pogodę. Kobieta przygotowała napój z gracją kogoś, kto robił to tysiące razy. Ahmed usiadł przy stoliku w rogu, skąd mógł obserwować całą kawiarnię. Herbata rzeczywiście była doskonała. Gorąca, aromatyczna, rozgrzewająca od środka. Jest pan turystą? Zapytała właścicielka, podchodząc do jego stolika z dzbankiem, żeby dolać herbaty. Biznesmen. Jestem tutaj na konferencji. A skąd pan pochodzi? Z Emiratów Arabskich. Mam tam firmę naftową. Kobieta skinęła głową z zainteresowaniem. To musi być fascynująca praca. Podróżowanie po całym świecie, spotykanie różnych ludzi. Ahmed spojrzał przez okno na padający śnieg. Czasami człowiek podróżuje nie dlatego, że chce, ale dlatego, że musi. Ucieka od czegoś. A od czego ucieka pan? To pytanie zaskoczyło go swoją bezpośredniością. Kobieta najwyraźniej nie wiedziała, kim jest. Nie rozpoznała go z telewizji czy gazet. Dla niej był po prostu kolejnym klientem, który potrzebował ciepłej herbaty i może odrobiny ludzkiego ciepła. Od wspomnień, odpowiedział szczerze. Od bólu, którego nie potrafię pogodzić. Kobieta usiadła naprzeciw niego. Jej oczy pełne były zrozumienia. Każdy z nas ma takie wspomnienia. Ale wie pan co? Czasami, żeby się z nimi pogodzić, trzeba przestać uciekać i stawić im czoła. A jak pani to zrobiła? Straciłam męża i syna w wypadku samochodowym dziesięć lat temu.
Przez pierwszy rok praktycznie nie wychodziłam z domu, nie potrafiłam funkcjonować. Potem zrozumiałam, że mogę albo całe życie spędzić na płaczu, albo spróbować znaleźć sens w tym, co się stało. Otworzyłam tę kawiarnię, bo oni uwielbiali tutaj przychodzić. Każdego dnia, gdy robię kawę dla kogoś, gdy widzę uśmiech na czyjejś twarzy, czuję, że oni są ze mną. Ahmed poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Ta prosta, szczera opowieść dotknęła czegoś głęboko w jego wnętrzu. Jak miała pani na imię? Zapytał. Anna? A pan? Ahmed. I dziękuję pani Anno za herbatę i za rozmowę. Wyszedł z kawiarni z lżejszym sercem, ale także z rosnącym niepokojem. Coś w słowach Anny sprawiło, że wspomnienia, od których tak długo uciekał, zaczęły nacierać z większą siłą. Myśli o Jasmin, jego małej córeczce, które przez lata starał się tłumić, teraz wracały jak fala tsunami. Jasmin miała piękne, ciemne oczy jak jej matka Fatima i zarazem jego własne uparte podbródek. Była bystrą, ciekawą świata dziewczynką, która zadawała miliony pytań i nigdy nie przyjmowała prostych odpowiedzi. Pamiętał, jak uczyła się arabskiego i angielskiego jednocześnie, jak śmiała się, gdy mylił jej imiona lalek, jak przytulała się do niego wieczorem, czytając bajki. Fatima zmarła podczas porodu bliźniąt, które również nie przeżyły. Ahmed został sam z pięcioletnią Jasmin i choć starał się być dla niej najlepszym ojcem, jego serce było złamane. Pogrążył się w pracy, podróżach służbowych, budowaniu imperium biznesowego, jakby sukces mógł wypełnić pustkę po żonie. Jasmin zaczęła chorować na rzadką chorobę genetyczną, która powoli niszczyła jej układ nerwowy. Najlepsi lekarze świata, najdroższe kliniki, eksperymentalne terapie. Ahmed spróbował wszystkiego, ale choroba była bezlitosna. Ostatnie tygodnie spędził przy jej łóżku w szpitalu w Londynie. Jasmin była już bardzo słaba, ale wciąż próbowała go pocieszać. Nie płacz, tato, mówiła słabym głosem, dotykając jego twarzy. Będę cię obserwowała z nieba i pilnowała, żebyś jadł regularne posiłki. Zmarła w jego ramionach pewnego deszczowego poranka, a jej ostatnie słowa brzmiały: Kocham cię, tato. Obiecaj mi, że będziesz szczęśliwy. Ahmed nie dotrzymał tej obietnicy. Przez trzy lata żył jak automat. Pracował, podróżował, budował coraz większą fortunę, ale wewnątrz był pusty. Nie potrafił być szczęśliwy, nie potrafił nawet próbować. Wydawało mu się, że bycie szczęśliwym byłoby zdradą pamięci Jasmin. Teraz, idąc przez śnieżne ulice Krakowa, poczuł po raz pierwszy od lat, że ta pancerz wokół jego serca zaczyna pękać. Rozmowa z Anną, ciepło jej kawiarni, szczerość młodego dziennikarza. Wszystko to przypominało mu, że świat nadal może być pięknym miejscem. Następnego dnia konferencja dobiegała końca. Ahmed miał jeszcze jedno wystąpienie, a potem planował wylecieć wieczornym samolotem do Dubaju.
Jego prezentacja o przyszłości energetyki odniosła ogromny sukces. Dziennikarze zasypywali go pytaniami, a potencjalni partnerzy biznesowi zabiegali o jego uwagę. Po południu postanowił jeszcze raz przejść się po Starym Mieście. Śnieg padał intensywniej niż poprzednich dni, tworząc prawdziwą zamiecie. Większość turystów schroniła się w muzeach i kawiarniach, więc ulice były niemal puste. Ahmed dotarł do restauracji Pod Baranami, jednej z najdroższych i najbardziej ekskluzywnych w Krakowie. Postanowił zjeść tam późny lunch przed powrotem do hotelu. Restauracja była ciepła i elegancka, z ciemnymi drewnianymi boazeriami, grubymi dywanami i świecami na stolikach. Usiadł przy oknie, skąd mógł obserwować rynek główny tonący w śniegu. Zamówił żurek, tradycyjną polską zupę, której smakość zafascynował go kilka dni wcześniej. Kelner, starszy mężczyzna w białej koszuli i czarnej muszce, podał mu zupę w glinianych miseczce, przyprawiającą czesnkiem i smakiem. Ahmed jadł powoli, smakując każdą łyżkę i obserwując przez okno życie miasta. Właśnie wtedy drzwi restauracji otworzyły się gwałtownie, wpuszczając podmuch mroźnego powietrza i wirujący śnieg. W progu stanęła mała postać, dziewczynka w wieku około ośmiu lat, ubrana w za duży podart płaszcz, który kiedyś był niebieski, ale teraz miał kolor niedefiniowany z brudu i zużycia. Na nogach miała za małe, dziurawe buty, a z jej jasnych włosów skapywała stopiona woda. Wszyscy w restauracji odwrócili się w jej kierunku. Kelnerzy zerwali się z miejsc, najwyraźniej zamierzając wyprowadzić ją na zewnątrz. Dziewczynka jednak nie zwracała na nich uwagi. Jej wzrok był skupiony tylko na Ahmedzie, jakby rozpoznała go spośród wszystkich obecnych w restauracji. Podeszła prosto do jego stolika, zostawiając za sobą mokre ślady na drogim dywanie. Z bliska Ahmed mógł zobaczyć, że miała bladą cerę, rozchwiałe ręce od zimna, ale także dziwnie znajomy wyraz twarzy. Jej oczy, duże, ciemne, inteligentne, sprawiły, że serce podskoczyło mu w piersi. „Mogę zjeść z tobą, tato?” Zapytała po arabsku, używając dokładnie tego samego tonu głosu i tego samego określenia, którego używała Jasmin, gdy była mała i chciała dołączyć do niego przy posiłku. Ahmed zamarł. Łyżka z żurkiem zawisnęła w powietrzu. Kelnerzy ruszyli w kierunku dziewczynki, ale podniósł rękę, zatrzymując ich gestem. Jego serce biło tak głośno, że był pewien, że wszyscy w restauracji to słyszą. „Skąd znasz ten język?” Zapytał drżącym głosem po arabsku, wpatrując się w jej twarz. „Bo pamiętam, tato. Pamiętam wszystko”, odpowiedziała, a w jej oczach pojawił się ten sam błysk, który pamiętał z oczu Jasmin. Mieszanka inteligencji, psoty i nieskończonej miłości. Restauracja zamarła w ciszy. Tylko trzaskanie drewna w kominku wypełniało przestrzeń, a Ahmed czuł, jak jego starannie zbudowane życie zaczyna się walić. Ale jednocześnie po raz pierwszy od trzech lat poczuł coś, co mogło być podobne do nadziei. „Jak masz na imię?” Zapytał szeptem.
Kasia, odpowiedziała po polsku, a potem dodała po arabsku, ale ty możesz nazywać mnie tak jak zawsze. Ahmed poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie wierzył w reinkarnację, w dusze, które wracają, w żadne mistyczne zjawiska. Był racjonalnym biznesmenem, który wierzył tylko w liczby, umowy i zyski. Ale ta dziewczynka, jej sposób mówienia, sposób patrzenia, nawet sposób, w jaki pochyliła głowę, czekając na odpowiedź, wszystko to było niepokojąco podobne do jego zmarłej córki. Gdzie mieszkasz? Zapytał, starając się opanować drżenie w głosie. W schronisku. Ale nie lubię tam być. Jest zimno i głośno i zawsze pachnie smutkiem. A gdzie są twoi rodzice? Kasia wzruszyła ramionami. Nie wiem. Pani z opieki społecznej mówi, że mama zostawiła mnie w szpitalu, jak się urodziłam. Ale to nie ma znaczenia. Teraz cię znalazłam. Ahmed rozejrzał się po restauracji. Wszyscy go obserwowali. Kelnerzy, pozostali goście, menadżer lokalu, który właśnie pojawił się z tylnego pomieszczenia. Wiedział, że to nie może być prawda, że to jakieś dziwne zbieżnie okoliczności albo jego życzeniowe myślenie, a jednocześnie nie potrafił oderwać wzroku od tej dziewczynki, która patrzyła na niego z takim zaufaniem, jakby znała go całe życie. Jesteś głodna? Zapytał w końcu. Kasia skinęła głową energicznie. Bardzo. Nie jadłam od wczoraj. Ahmed skinął na kelnera. Proszę przynieść dla panny menu i krzesło. Kelner, mimo widocznego zaskoczenia, wykonał polecenie bez słowa sprzeciwu. Widocznie bogactwo Ahmeda oraz jego pewny ton sprawiły, że personel nie odważał się protestować. Kasia usiadła naprzeciwko niego, jej mały płaszczyk parował od ciepła w restauracji. Ahmed zdjął swój płaszcz i owinął ją nim, a ona uśmiechnęła się do niego tak, jak kiedyś uśmiechała się Jasmin po tym, jak ją tulił. Co chciałabyś zjeść? Zapytał, podając jej menu. Kasia przez moment studiowała kartę, jej mała twarz marszczyła się z koncentracji. Nie umiem czytać wszystkich tych słów, przyznała w końcu. Ale czy mogę dostać coś ciepłego? I może coś słodkiego na końcu? Ahmed poczuł ukłucie w sercu. Jasmin także zawsze prosiła o coś słodkiego na koniec po każdym posiłku. Oczywiście, przyniosą ci najlepsze, co mają. Zamówił dla Kasi rosół z makaronem, kotlet schabowy z ziemniakami i mizeria, a na koniec sernik z borówkami. Sam nie mógł nic jeść. Zbyt wiele emocji kotłowało mu się w środku. Obserwował, jak dziewczynka jadła z apetytem, czasami mrucząc z zadowolenia albo opowiadając mu między kęsami o życiu w schronisku. Inne dzieci myślą, że jestem dziwna, mówiła, nabijając ziemniaka na widelec. Czasami śnią mi się miejsca, w których nigdy nie byłam. Pustynia, wielkie miasto z wysokimi budynkami, łodzi na błękitnej wodzie, a czasami budzę się i płaczę, ale nie wiem dlaczego. Ahmed poczuł, jak dreszcze przechodzą mu po plecach. Jasmin dorastała w Dubaju, gdzie mieszkali w apartamencie w jednym z najwyższych drapaczy chmur miasta.
A latem często pływali jego jachtem po Zatoce Perskiej. A co jeszcze pamiętasz z tych snów? Zapytał ostrożnie. Kasia zastanowiła się, żując kawałek kotleta. Pamiętam mężczyznę, który czytał mi bajki przed snem. Miał głos jak ty i pamiętam, że zawsze pachniał tak samo, jak droga kosmetyka i trochę jak kwiaty. Ahmed nieświadomie dotknął swojej szyi, gdzie zawsze nosił tę samą wodę toaletową, mieszankę oudhy i białej herbaty, którą specjalnie dla niego tworzył perfumiarz w Paryżu. To był jej ulubiony zapach. Czy ten mężczyzna, czy on miał ci na imię? Jasmin, odpowiedziała bez wahania. Zawsze mnie tak nazywał. Jasmin, moja mała księżniczka. Ahmed poczuł, jak świat kręci mu się przed oczami. Nikt nie wiedział o tym zdrobnieniu, którego używał tylko wobec swojej córki. Nikt nie mógł podszepnąć tego dziewczynce. A jednak ona je znała. Wymawiała je z taką samą intonacją, z jaką on sam kiedyś je wypowiadał. Kasia, powiedział w końcu, starając się, żeby jego głos brzmiał normalnie. Czy chciałabyś, chciałabyś pójść ze mną na małą wycieczkę? Mógłbym ci pokazać miasto. Może kupić ci nowe ubrania. Oczy dziewczynki rozświetliły się jak gwiazdy. Naprawdę? Możemy iść tylko we dwoje? Tylko we dwoje. Kasia skończyła jeść sernik, starannie wylizując łyżeczkę, co również przypominało Ahmedowi zwyczaje Jasmin. Potem wstała i podeszła do niego, a on instynktownie otworzył ramiona. Dziewczynka wtuliła się w niego, a jej ciepłe, małe ciało pasowało idealnie do jego objęć, jak kawałek puzli trafiający na swoje miejsce. Tęskniłam za tobą, tato, szepnęła mu do ucha po arabsku. Tak bardzo tęskniłam. Ahmed zamknął oczy i pozwolił, żeby łzy płynęły po jego twarzy. Nie wiedział, czy to możliwe. Nie wiedział, jak to wyjaśnić, ani czy powinien w to wierzyć. Wiedział tylko, że po raz pierwszy od trzech lat czuje się kompletny. Jakby część jego duszy, która zaginęła wraz z Jasmin, właśnie do niego wróciła. Zapłacił rachunek, zostawiając hojny napiwek dla zszokownego personalu i wyszedł z restauracji z Kasią za rękę. Śnieg nadal padał, ale już nie wydawał mu się zimny. Dziewczynka podskakiwała obok niego, wskazując różne budynki i zadając pytania o ich historię, dokładnie tak, jak robiła to Jasmin podczas ich wspólnych spacerów. Pierwszym przystankiem był sklep z ubraniami dla dzieci. Ahmed kupił Kasi nowy płaszcz, ciepłe buty, sweter, spodnie i komplet bielizny. Potem zabrał ją do sklepu z zabawkami, gdzie wybrała sobie małego misia, dokładnie takiego samego, jakiego Jasmin miała jako dziecko. Jak mu nadamy na imię? Zapytała, tuląc misia do siebie. To zależy od ciebie. Jak chciałabyś go nazywać? Kasia pomyślała przez moment. Habibi, powiedziała po arabsku, bo to znaczy ukochany, prawda? Ahmed poczuł kolejny wstrząs. Jasmin także miała misia o tym imieniu. To nie mogło być zbiegiem okoliczności. Po prostu nie mogło. Wrócili do hotelu Pod Różą, gdy zapadał już wieczór.
Ahmed poprosił o przygotowanie dodatkowego łóżka w swoim apartamencie, a personel, przyzwyczajony do dziwnych próśb bogatych gości, wykonał polecenie bez zadawania pytań. Kasia wzięła długą, gorącą kąpiel, pierwszy raz od tygodni, czując się naprawdę czysta i bezpieczna. Gdy wyszła z łazienki w nowej piżamce, Ahmed czytał już w łóżku. Widząc ją, patołył książkę. Był to tom arabskich bajek dla dzieci, który zawsze nosił w walizce, nie wiedząc dlaczego. Przeczytasz mi na dobranoc? Zapytała Kasia, wczołgując się pod kołdrę. Oczywiście. Jaką bajkę chciałabyś usłyszeć? O księżniczce i siedmiu morzach. Tę o dziewczynce, która podróżowała po całym świecie, szukając swojego taty. Ahmed zamarł. To była ulubiona bajka Jasmin, którą wymyślił specjalnie dla niej, gdy miała cztery lata. Nigdy jej nie zapisał, nigdy nikomu nie opowiadał. Była tylko ich wspólną tajemnicą. Jak? Skąd znasz tę historię? Śniła mi się, odpowiedziała Kasia, zamykając oczy. Wiele razy. Czy możesz mi ją opowiedzieć? Chcę usłyszeć końcówkę. Ahmed zaczął mówić drżącym głosem, odtwarz.